Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę o książce, a dokładnie o fantastyce. Autor Maja Lidia Kossakowska. Książka pod tytułem Zbieracz Burz. Jest to tom pierwszy z dwóch tomów. To jest tom drugi Zbieracza Burz, ten po prawej. Jeszcze przeze mnie nie przeczytany. Ale ten już mam za sobą. I tak, ta część jest naprawdę wciągająca, bo dlaczego mówię ta część? Wcześniej Maja Lidia Kossakowska napisała książkę Siewca Wiatru, nawiązującą tak do tej książki, ale ten, kto nie czytał poprzedniej książki Siewcy Wiatru, da sobie radę z tą książką. Damon Frey, Abaddon, Burzyciel Światów. Taką rangę dał mu Bóg w poprzedniej książce, ponieważ użył klucza relikwii do tego, aby pokonać siły ciemności w walce. I tak naprawdę wtedy aniołowie po prostu byli na niego źli za to, co zrobił. On naruszył relikwię, tak? I został skazany na karę śmierci. Oczywiście wyrok został spełniony, zostaje zabity, ale Bóg nie do końca chce jego śmierci i wskrzesza go. A na dodatek obdarowywuje go tym, że jest burzycielem światów. Jest prawie niepowstrzymanym aniołem. Oczywiście Frey ma przyjaciół. Gabriel, pan tajemnic Raziel, co tam, Michał. Powiedziałem trochę o poprzedniej części. Kto chce, niech czyta Siewcę Wiatru, ale kto chce, nie musi czytać tamtej książki, a będzie nawet wiedział, o co chodzi w tej. Może czytać Zbieracza Burz. Książkę naprawdę rewelacyjną. Na początku, jak już nie wiem, czy wspominałem, nie byłem przekonany do twórczości Mai Lidii Kossakowskiej, dopiero po pewnym czasie przekonałem się do jej naprawdę rewelacyjnego świata, który stworzyła. No i cóż, pierwszy raz, kiedy otworzyłem stronę, przełożyłem okładkę, możemy zobaczyć autorkę i opis, na czym się wzorowała, na czym wzoruje swoją twórczość, czym się interesuje i tym podobne. Na przykład przeczytam wam teraz fragment. Autorka fantastyki z wykształcenia plastyk i archeolog śródziemnomorski, sporadycznie mag i poetka, wychowana na klasyce i porządnej literaturze amerykańskiej, czyli Faulknerze, Steinbecku, Hemingwayu, Handlerze, Cortázarze i Lewisie. To jest takie małe streszczenie o autorce. Oczywiście doczytałem, aby dotąd wam, żeby zachęcić do przeczytania tej książki, bo jest tego warta. Otwieramy dalej, widzimy ilustrację, wydawnictwo. Wydawnictwem jest Fabryka Słów.
Co tu jeszcze jest? Ilustracje wykonał Daniel Grzeszkiewicz. Warto wspomnieć, bo ilustracje są wykonane naprawdę na wysokim poziomie. Tutaj jest z pierwszego rozdziału Damon Frey, właśnie ten Archanioł. I w pierwszym rozdziale na początku jest taki smaczek i ukłon ku Jakubowi Ćwiekowi. Kto czytał jakąś książkę Jakuba Ćwieka, ten wie, o czym mówię. A dokładnie chodzi mi o serię Kłamca. Tutaj na początku Abaddon jest na rubieżach kosmosu i walczy z Kłamcą. Tak, to jest naprawdę, ja jako fan Kłamcy cieszyłem się niezmiernie jak dziecko. Czytałem na twarzy z bananem ten fragment. Po prostu tak wsiąkłem w ten świat, że nie mogłem już odróżnić prawie pióra Kossakowskiej a Ćwieka, bo naprawdę są zbliżone. Co mamy do książki? Do książki, jak w tym tomie, jak i w tomie drugim, jest wstążeczka. Taka wstążeczka służąca za zakładkę, co jest bardzo komfortowe. Książka nie jest moja, jest pożyczona od kolegi. Chwała mu za to i w ogóle dzięki, Michał. Ale tak, na początku pamiętam, że było tak. Czytałem Siewcę Wiatru i tak doczytałem do 120 tak z trochę niesmakiem, bo na początku ta książka była dla mnie trochę nudna. I kolega mówi, no weź w końcu już to przeczytaj, to naprawdę dobra fantastyka. Ja mówię, poleć mi jakąś dobrą fantastykę, przeczytaj tamto. A ja, no dobra, no kurczę, muszę to przeczytać. Wziąłem się w końcu za Siewcę Wiatru, również Mai Lidii Kossakowskiej, no bo jak żeby inaczej. Skończyłem i ten świat naprawdę mnie ogarnął. I wiedziałem, że już muszę przeczytać kolejne tomy, jeśli są, bo wtedy jeszcze nie wiedziałem. Ale mój przyjaciel je miał na szczęście, no i dobrze, że je miał. Zbieracz burz, niesamowita książka. Ja wam polecam tą książeczkę, bo o to tu chodzi. Powiedziałem już stronę wizualną, że podoba się mi bardzo pióro Mai Lidii Kossakowskiej, chociaż to kobieta umie trochę wulgaryzmów wrzucić do tej swojej twórczości. Nie powiem, że nie. I o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że Damon zobaczył wizję. Tak? Bóg obdarował go wizją po walce z Lokim. Każe, taki rozkaz jest, każe zniszczyć ziemię. Zniszczyć ziemię Abaddonowi, burzycielu światów. To nie jest trudne zadanie. Z Gwiazdą Zagłady, jego mieczem. Chyba on się tak nazywał, tak. Mówi to Gabrielowi, Michałowi i oczywiście Racjelowi, z reguły, że są to jego przyjaciele. Ale oni nie chcą mu za bardzo wierzyć. Myślą, że jest obłąkany i zwariował, no bo jak Bóg może zesłać na swój twór niszczyciela? Jak może zniszczyć to, co sam stworzył? Największe piękno. No i chodzi o to, że Przyjaciele próbują go wspomóc psychicznie, ale on już ma tego dość. On już wie, że przyjaciele uważają go za totalnego idiotę i że całkowicie zwariował, a tak nie jest. Po kryjomu chcą go aresztować, ale on ucieka. I cała książka praktycznie to jest pościg za Abbadonem. A pod koniec, wielkie jak dla mnie, ale to wielkie grand finale, bo lampka, czyli Lucyfer, oczywiście mówię tu o głębi, która też tu występuje, bo jest podział na jasność i głębię, i limbo, no i świat, czyli ziemia, no i lampka, czyli Lucyfer, bo tak tutaj jest zwany, stracił swojego doradcę Asmodeusza, który był w Siewcy Wiatru. Nie może sobie poradzić z tym, że Gabriel poprosił go o to, aby wypuścił Boga Apollona. Więcej wam nie powiem i nie powiem wam, po co go chcę wypuścić. Zachęcam was do przeczytania tej książki, jest naprawdę świetna. Maja Lidia Kossakowska, Zbieracz Burz, tom pierwszy. O tomie drugim powiemy sobie, jak go skończę. A skończę go niebawem, chociaż nie wiem, bo teraz czekają mnie krzyżacy. Jestem na piątej stronie i wcale mi się to nie uśmiecha. Także serdecznie zapraszam do moich kolejnych recenzji książek. Może nie nazwałbym tego recenzją, ale takim omówieniem, podzieleniem się z wami moją opinią i wrażeniami z tej książki. Na mnie ta książka wywarła niesamowite wrażenie. Ciekawe, czy na was wywrze takie samo. Albo może jeszcze lepsze. Albo w ogóle nie będzie wam się podobała, ale dla fanów fantastyki naprawdę niezła gratka. Polecam. Trzymajcie się, cześć.